Elo, elo 320, witajcie na kanale Gramy. Jak widzicie, jestem Harry Potterem z książkami w głowie. Nie żartowałem, to ja tak naprawdę.
I ja jestem.
A obok mnie jest Nikola, moja przybłęda.
I zgadnijcie, w co gramy. Podpowiedź, graliśmy w to i było straszne.
Bramka numer 1, camping, hotel, Marysion. To nie widziałem nawet tego, nie grałem w to. I dwójeczka to camping. A tak w ogóle to trójeczka camping.
Gramy w trójeczkę dzisiaj. Jeszcze w to nie graliśmy.
I słuchajcie, wchodzimy do którego samochodu helikopterka?
Czekaj, bo musimy zobaczyć, czy są zapełnione. O, tutaj jest ten nowy. Widzisz?
To pod dwójką czekamy, tak?
Tak, pod jedynką.
A, pod jedynką, dobra, to słuchajcie.
Dobra. Dwie osoby, trzy.
I jesteśmy. I se siedzimy, słuchajcie, i lecimy tak naprawdę.
Tylko my.
Teraz wam powiemy prawdę. Lecimy sobie na obóz i tam będziemy sobie robić biwak, będziemy sobie śpiewać ten piosenki, będziemy sobie jeść kiełbaski z ogniska, prawda?
Tak.
No, także tam właśnie jedziemy na camping, trójeczka, wszyscy się trzymamy za ręce i śpiewamy sobie.
Jeszcze dwie osoby. <laughs>
Płonie ognisko w lesie, ona ma nietoperka.
<laughs> O, jesteśmy. I lecimy.
No i słuchajcie, i lecim na Szczecin i pozamiatane.
O, patrz, lecimy.
Nie wiem, czy wrócimy w ogóle, no.
Dobra, ciekawe.
A tak w ogóle to pewno już mnie nie subskrybujecie, bo myśleliście, że nie nagrywam, a ja nagrywam i tak dla was nadal. A już teraz właśnie, zobaczcie, bo mamy chwilę przerwy. Możecie zasubskrybować mój kanał, wpadajcie też do Nikoli na kanał i pamiętajcie dzwoneczkować sobie i dzyndzolić tym dzwoneczkiem tam, żeby tam wszystko grało, nie?
Jesteśmy, jesteśmy. <coughs> Patrz, to jest Daniel. O, to też wtedy był Daniel, pamiętasz?
No.
Daniel.
Daniel, Daniel, weź do nas wpuść do tego kampingu, co ty tak nas przetrzymujesz?
I Steve. Bo on opowiada. Come just to... To jest Park Ranger.
No, tak. Mhm.
To jest Park Ranger. O, chodź.
Wow, ale super, tu jak Rivier Park, ej, pamiętasz?
It's so excited.
Wow, ale tu pięknie jest. Ej, ten jaki ma fajny ten z tyłu.
Ekscytują? O, idziemy, chodź. To jest...
Wiesz co, nie wiem, czy iść pierwszym, bo to bywa różnie. A, tutaj tu możecie się poczuć wolni.
To jest...
No, super, tu się możemy zrelaksować. Zobacz, jak sobie usiadłem.
O, ja mówię! It's so cozy.
Mhm. No super tu jest.
Kozackie, nie? Takie czy coś.
No, kozy i tu są kozy, no.
Kozy!
A, nie no, nie wiem, <laughs> tak sobie powiedziałem.
Wow! <laughs> No przecież ja też.
No, idziemy za nim, dobra, jak on chce, że follow.
Follow me, no.
Gdzie on jest? No stoi w miejscu, a kazał iść za nim?
Nie no, nie, bo to jest ten drugi.
A, to jest ten, a gdzie on poszedł?
Idziemy za Danielem, a nie za Steve'em.
Ty, bo...
Na zewnątrz.
Dobra, idziemy za Danielem. Ty, Daniel, ty daj no mi to nitro.
<coughs> To nie ten.
Mówiłem.
O, tu.
Jest Daniel. No i co nam teraz powiesz ciekawego, co? No i co, mam w ciebie kliknąć, czy co?
Daniel. O,
I'm going to show you your location.
o, góry, w góry idziemy.
Dobra. Nie, nie, nie. Pokaże nam nasze jakby pokoje chyba, tak? Naszą lokację i da nam klucze, coś w tym stylu, tak? No.
Tak.
Tak mi się wydaje, że coś tak, coś on tak sobie tam gadulił, wiesz? No mówi, żeby ogólnie tam iść za nim i on tam nam da. No. No super naprawdę, jeśli to jest to, to co to jest, basen? Wow! Wow, no to fajnie, no.
Co to jest? Tam nie można wejść.
Mhm.
This way. No to super, że nam pokazałeś takie coś. Coś 20 lat temu, ale co 20 lat temu militaria coś.
<laughs>
Nie wiem, idziemy, on nas oprowadza, tak? Na razie.
Tak.
Później da nam klucze do naszej kanciapki. A czy... No, aha, tu jest jezioro.
To jest jezioro. O, zamarznięte jest.
On pisze, że właśnie w zimę jest zamarznięte. I, aha, prosił, żeby nie chodzić.
A, no dobrze.
No, także super, że go zrozumieliście. Over here, okej, idziemy za nim. A panie Danielu, a będziemy sobie śpiewać Płonie ognisko w lesie? No dobra.
<laughs> Przy ognisku może.
No. Forest, coś tam, coś tam, że w lesie. Coś później dał, nie? Ej, no. Jojo, a czemu on go je? Daniel dalej, no kurczę.
Daniel, chodź.
No.
Już nikt cię nie słucha.
Daniel ma zawiechę jakąś. Super masz ten las. No Daniel! No co jest z Danielem?
A chyba, że my mamy tam iść.
Po co my tam mamy iść? On tam nic nie mówi, że tam mamy iść.
Nie wiem.
Czekaj, bo Daniel chyba nie ogarnia. On myśli, że my tam nadal jeszcze z nim gadamy. Dobra, słuchajcie, w międzyczasie jak Daniel tam nie ogarnia, to my się tu rozejrzymy w tym lesie.
Ja idę.
Ale tu się nic nie dzieje.
Daniel tam stoi.
Daniel. Co tu się dzieje, ty? Może to tak ma być? Czy to jakaś zacinka jest, słuchajcie.
Gdzie mamy iść? O, tu jest to ognisko.
Tu jest jakieś ognisko.
O, usiadłam.
A ty, my poszliśmy, to wszyscy za nami idą.
Wszyscy idą, no.
Ja nie wiem, wiecie, o co tu chodzi, nie? Daniel ma zawiechę jakąś. No dobra, niech sobie pośpiewać. Płonie ognisko w lesie.
Lesie.
I nic się tu nie niesie.
Czekaj, idę zobaczyć, co Daniel robi.
Ej, no co się dzieje?
Gdzie jest Daniel?
Co? A idzie Daniel, kurde, obudził się Daniel, ej!
O, idzie! Jej!
Tutaj powinien być ten SpongeBob. If few moments later.
<laughs>
Jaki ty, Daniel jest dobry, nie? On się tam zapatrza na śnieżek.
No tak. O, tam.
A gdzie on wystartował w ogóle, ej? Gdzie on idzie?
Nie wiem.
Idzie, nie czeka za nikim, ej, leci. Idę za nim, on jest podejrzany.
Co za Daniel?
W ogóle ten Daniel zawsze mi się wydaje najbardziej podejrzany z tej gry całej. No.
<laughs> Prowadzący, nie?
Na bank, no, tu ściemnia ładnie.
<coughs>
Tu ładnie, tu macie drzewka, o jest, jest, czekaj.
Nikt nie idzie za nami. Nikt nie idzie za nami. Totalnie.
Co jest gra?
O, co?
Ty, co oni tutaj wszyscy?
Teleportnęło ich chyba.
If get late, you should return to enjoy your stay. Aha, no dobra, to czyli co? Bawimy się, tak? Bawimy się, szalejemy, no ale...
Tutaj mamy zostać, tak?
No, ej, ale to ten... No ale to co my tu mamy robić, słuchajcie?
Mhm. Tu weszliśmy.
Nie mamy chałupki naszej, nie mamy gdzie spać.
No tutaj.
Czy tu będziemy spać właśnie?
Mhm.
No dobra, ale no jest światełko, wszystko jest. Tu się możemy relaksować, no ale co, łóżek nie będziemy mieć do spania? Ej, Daniel, no...
Właśnie nie widzę, nie?
Oho, już coś się dzieje.
O, noc chyba.
O, już coś mi nagle światło zgasło, już coś, słuchajcie, ho, tam...
O, sztorm.
A, dobra, jakiś sztorm na zewnątrz.
Musimy stać w środku.
Dobra, tak sobie tu popatrzę. No super, naprawdę. <laughs> Pierwszy dzień wakacji trafiliśmy, jeszcze pada, no nie wierzę, nie? Dobra, ten, Daniel kazał się zrelaksować, to siadajcie, poleci jakiś ten. A, bo tu nie ma telewizora nawet.
A tam można iść?
Nie, w kominek się możemy popatrzeć. I co?
Mhm.
O.
O, tam nawet i coś.
Nic się nie dzieje. No dobra, no. To siedzimy, patrzymy sobie przez okienko. Nie podchodź tak blisko okna, bo tam nie wiadomo. Może jaka trąba powietrzna będzie. No.
No dobra, no czekamy.
To jakieś książeczki. No słuchajcie, no trochę to potrwa.
Chodzimy. Ten sztorm pewnie, nie?
No dobra, słuchajcie.
Mm.
La, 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 jest fajnie. Zaraz się widzimy, jak coś się zacznie dziać chyba, bo was zanudzimy.
Chodź. O Boże.
No. Słyszałem tego gościa. Kto tak płacze?
Płaczę.
Ty powiedziałeś, że ktoś potrzebuje pomocy, no ale on każe iść na zewnątrz.
O, pomocy. Zobaczmy na...
Ja się boję iść na zewnątrz. Przyjdzie ten sztorm? Ej, idą wszyscy? Uważajcie, bo...
Ja się boję sztormu.
No ja nie wiem. Czekaj, dobra, wszyscy poszli.
Okej, wyszliśmy poza bramę.
A czemu my jesteśmy gdzieś...
A nie może wyjść poza niebieskie, żeby nie.
Ej, chyba tak, no, bo byśmy... <clears throat> Kill.
A ja prawie wylazłam.
Ja też na początku wyszłam, ale nic mi się nie stało, nie? Ale to jest...
Stało się!
Co?
Czy nie? Tamten znika, no. A nie, teleportuje się po prostu.
Ej, coś jest dziwnego, bo słychać ktoś jak płacze,
Tutaj się dzieje. No, musimy tam...
a
A i mieliśmy potem nie chodzić, nie?
strasznie się ten...
Musimy go szukać.
Myślisz, że ktoś tam z przodu jest?
Myślę, że przy tym ognisku może wtedy. Gdzie jest to ognisko? Minęliśmy je? O Boże, coś tu jest? Ktoś tu jest!
Ktoś leży na ziemi chyba, no. Niech on idzie pierwszy. <gasps>
Ktoś tu płacze. Czy to jest Daniel?
To był...
A!
Co to jest? What the... Ej, uważaj, bo on jakieś czerwone kropki ma.
O Boże, jakie czerwone!
Boże święty, on piorunami wali, uważaj. Idź w stronę domu, szybko.
Nie mam gdzie uciekać.
Kurczę, ja źle idę. Ja się zgubiłem w tym lesie, matko, z córką boska.
Też. O Boże, to trzeba czekać na mnie.
Nie, nie! Strzela we mnie. Już prawie mnie zabił.
O Boże, mnie też!
Boże, już prawie mnie miał.
O Boże, mi już zadał HP. Mi już trochę umarło.
Co ty mi nic jeszcze, ale... Unikaj w lewo, prawo strzałką. Dobra.
A.
Dobra. Ale mówili, żeby na... Co to za chocho w ogóle był?
Nie. A!
Chodź, Nikola, szybko. Jesteś?
Ała, zadało mi, zadało mi.
Ja cię nie widzę. Gdzie jesteś?
Ała, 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 ała. W domu, w domu, w domu.
No chodź szybko, uważaj.
Idę, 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 o Boże.
No trochę masz mniej krwi.
Ała, no, ała, ja najmniej.
Boże, się wystraszyłem. On zżarł Daniela chyba.
No.
Ja! Co tam się dzieje, ty?
O mój Boże. Co to było w ogóle?
Ło kurczaczki, ty, ale akcja, ty. No, a to Steve był.
Mhm.
Kill Park, ej, to Steve.
A jeszcze jest Daniel.
To na bank jest Daniel. Przebrany za tego kosmitę, czy Bóg wie, co to było.
Boże. Tak się nie odzwali do siebie, nie?
No.
Może mieli spinę jakąś.
Masakra. <laughs> Co tu się dzieje, nie? Akcja jak na Narodowym dzisiaj. Polacy z tym.
Musimy czekać za Danielem, no bo co my zrobimy?
No ja nie wiem, ja się wystraszyłem w ogóle.
Outside? Znowu outside?
Co?
Znowu każą nam chyba wyjść.
Tak?
Nie wiem. Mój Boże.
I think is gone. Aha, on powiedział, że poszedł. Kurczę, ale wiesz, to... No dobra, on se tak twierdzi, ale no poszedł na pewno? Może i poszedł, słuchajcie. Ale straszne to jest, nie?
Boże, jak się wystraszyłam. No.
No, także słuchajcie, kochani, jak teraz widzicie, to kończymy ten odcineczek.
O.
Jak jesteście mega ciekawi, co się dalej wydarzy, to widzimy się już czy Daniel jest tym zły, bo coś mi tam ten śmierdzi, Daniel.
I czy Daniel jest tym złym?
To już się okaże w następnym odcinku. Cześć i czołem, pa pa!